Witam Was kolejnego dnia. Dzisiaj jedziemy właśnie na Key West i zatrzymaliśmy się na naszym postoju. Zobaczcie, jaka tutaj jest piękna ściana wymalowana rybkami. Piękne, prawda? I też jest z drugiej strony. Tutaj mamy milę zero. Odtąd się wszystko zaczyna. A tutaj zobaczcie, jakie duże, szerokie drzewo. Jest napisane, że się nazywa kapok. Drzewo kapok. O, Maja tutaj jest. Widzicie, jakie ono jest wielkie. A, ono jest tutaj taki korzeń. Ciekawe. Tutaj zobaczcie, jakie kolejne fajne drzewo. Zupełnie inne niż u nas. <laughs> Nasz pierwszy przystanek. Weszliśmy teraz do domku Ernesta Hemingwaya i zaczynamy właśnie zwiedzanie. Kuchnia.
In many ways, the Gellhorn. Martha was a freelance journalist here on vacation.
A tutaj widzimy wszystkie żony Ernesta.
I taras na górze. Powiem wam, że dzisiaj jest bardzo ciepło, chociaż jest końcówka listopada, jest bardzo ciepło. 30 stopni i wszędzie kotki. Teraz jesteśmy w domku obok domu Hemingwaya. Miał tutaj taką kładkę, którą przechodził sobie i tutaj właśnie pisał wszystkie, znaczy no nie wszystkie, część swoich dzieł. A powiem wam, że koty dlatego są tutaj wszędzie, bo Hemingway bardzo lubił koty, znaczy był przekonany, był przesądny i myślał, że właśnie koty przynoszą szczęście i dlatego miał koty. A teraz tutaj na tej posiadłości jego jest 59 kotów, ale czasami nawet było i 70. Cmentarz kotków.
哦，就是哪只猫死了都会在。
I tu oczywiście cała jego posiadłość, ogrody. Zobaczcie, jak tutaj takie klimatyczne miejsca są. Przepięknie. I takie piękne rośliny. A teraz jesteśmy na ulicy Duval z licznymi właśnie barami, kafejkami, sklepikami. Kubańskie cygarka.
A teraz przyjechaliśmy na miejsce zjeść właśnie obiad, tutaj z polecenia kolegi Michała Justina na obiad. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. O, chyba pan niesie nasze jedzonko. A tutaj można wypożyczyć i pływać też właśnie. To nasze jedzonko, to mojego taty. Tutaj moje, quesadilla z
One lotus.
krewetkami. Michał ma tuńczyka, tacosy z tuńczyka, a Maja ma
Mi dali lotus i onion.
Lutus.
Lotus i onion.
Nawet takie łódki pływają. Ale ciekawe. Powiem wam, naprawdę, naprawdę jest tu przepięknie. Na wakacje idealnie. A tutaj to jest drzewo mahoniowe, tak jak napisali. Taki przepiękny skwerek tutaj jest. I sklepiki po jednej i po drugiej stronie. Zobaczcie, jakie duże i ciekawe drzewo, tylko akurat tak trochę słońce świeci. Nie wiem, czy widzicie dobrze. Ale chyba tak. Przepiękne. Niesamowite. I koguty pieją. Koguty tutaj mają pierwszeństwo. Teraz przyszliśmy, jest tutaj najdalej wysunięty punkt na południe Stanów Zjednoczonych i stąd jest tylko już właśnie 90 mil do Kuby. Przy dobrej widoczności można zobaczyć, tak więc zdaje mi się nawet, że tam widać. Nie jestem pewna, czy to to, ale wiem, że przy dobrej widoczności może być widać. Ale zobaczcie, jaka jest kolejka długa.
Do zrobienia zdjęcia. Idziemy teraz na plażę, na zachód słońca. My z Mają już bez butów. Ja też. I przeszliśmy już dzisiaj nie wiem ile. Dobrym pomysłem jest wypożyczyć tutaj albo rowery, albo skutery. Bo samochodem jeździć i parkować to bardzo ciężko. O, ale Maja ma dużo siły, bo jeszcze biega. O, już znaczek, coraz bliżej do plaży. Maja, coraz bliżej. I widzicie, bardzo dużo osób tutaj przyjeżdża właśnie rowerami, albo tak jak słychać, skuterami. I idziemy teraz na plażę. Tutaj są jakieś hamaczki, miejsca do grillowania. Można sobie zrobić grilla. Stoły piknikowe. I plaża. I niedługo będzie zachód słońca. Pani, teraz jesteśmy właśnie na zachodzie słońca, już ostatnie chwile. Tak się z Mają wygłupiałyśmy w wodzie, że nie właśnie zaszło w tym momencie. Ale zdążyłam wam nagrać sam moment zachodu. Całego nie, może mi Michał nagrał, który tam stoi i robi zdjęcia. Prosiłam go, żeby mnie nagrał. Może mu się uda. A tutaj Maja jest. Tutaj jaka fajna kawiarnia.
Yeah, I don't do that shit. Ain't nobody got time for that shit.
My powoli żegnamy piękne Key West. Idziemy właśnie do samochodu. Przed chwilą tam widzieliście jeszcze uliczkę, taką najbardziej rozrywkową. Tutaj już są boczne ulice. Mamy właśnie tutaj równolegle zaparkowany samochód, tak więc żegnam się z wami i do zobaczenia następnego dnia. Buziaki, papa! Pa.